Cześć, witajcie, jestem Darkszczupak, witam was w kolejnym odcinku z Futa. Jak widzicie, mamy 9 punktów i jeżeli wygramy dzisiejsze dwa mecze przynajmniej, no to jesteśmy w następnej lidze. Zostały nam jeszcze 4 mecze, więc dzisiaj jest duża szansa na to, że będziemy już w lidze, której? Chyba siódmej, o ile się nie mylę. Sezony, Liga dziewiąta, 13 punktów. To jesteśmy w ósmej, tak, chyba do ligi siódmej. Tak, liga ósma. No i gramy mecz jako takim no, debiucie naszym odcinkowym z Chadlim, można powiedzieć. Bo i on mecz zagrał poza wizją, wiem, że grałem nim dzisiaj chyba zaraz tak jest dwa mecze, czyli no jeden poza wizją i jeden towarzyski. Jedna asysta jak na razie. To niezbyt dobry wynik może, ale trzeba przyznać, że jest silny bardzo fizycznie, a szybki no już troszeczkę mniej. Lamela też jak na razie 7 goli, 7 meczy, 3 gole, 1 asysta. Średnia, na razie Romelu Lukaku wielka forma, 9 meczy, 14 goli, 2 asysty. Sessegnon, no jak na razie chyba najgorszy gracz, wydaje mi się, z tej ofensywnej spółki. I Mikel już 3 bramki strzelił, nawet on więcej od Sessegnon. No i Lampard 33 mecze, 9 goli, 14 asyst. Praktycznie jest tym architektem, którym miał być. A więc ja zaraz przejdę do skrótu, jeszcze poczekajcie, numerki zmienię. Tu jak widzicie, John Terry błąd, Andre Schürrle mocny strzał z daleka, 1-0. Tutaj z kolei Lamela przepchnięty przez De Bruyne'a. No i kolejna bramka z dystansu, 2-0. Tutaj dośrodkowanie, strzał broni Czech, nieupilnowany Fellaini, to już jest 3-0. Tutaj dobrze przepchnął się Romelu Lukaku, sam na sam i 3-1. Ale już 10 minut później Kieran Gibbs, dośrodkowanie, nie upilnował Terry Schürrle i mamy 4-1. Tutaj w dwóch skrótach wam pokażę strzał Lukaku, wybija bramkarz i jeszcze doszedł tutaj, jak widzicie, Lamela bodajże i Chadli tą piłkę dobija. Zobaczcie, jaka wrzutka i z jakiego bliska tą piłkę dobił. No i mamy 4-2, 4-2. Jeszcze dośrodkowanie Lampsa, Cahill i świetnie Mignolet. Tu jeszcze Lamela uciekł, długie podanie. Romelu Lukaku, mocny strzał i 4-3. No jak widzicie, przegrywamy 4-3. Niestety, no walczyłem do tego końca, starałem się jeszcze może remis wywalczyć, no ale no już nie starczyło po prostu sił chyba zawodnikom i Zabrakło po prostu skuteczności, bo mogłem, no gdyby ta bramka Schürrle może nie padła, to ten mecz by się inaczej potoczył. Wiecie, ta czwarta, ale mnie najbardziej dziwiło to, że koleś sobie strzelił raz Schürrle, wpadło z daleka. Potem sobie strzelił no właśnie De Bruynem i znowu wpadło, no tak już trochę przesadnie powiem szczerze. Ojej, no 4 kontrakty. Czyli chyba będę musiał poczekać, zanim zagram następny mecz. Zobaczmy, jak jest w ogóle sytuacja z kontraktami. No widzę, że temu się skończyło. Lada chwila się skończy Azpilicuecie. Lampardowi też się kończy. No ja w tym rzecz, że ja niestety no mogę kupić góra dwa kontrakty. To jest denerwujące, no. Chyba że za 150 bym ja jeden kupił, no. Sprzedaję kartę za 99 kontraktów, może na niej trochę zarobię i będę mógł kupić sobie nowe. No, na pewno najpierw zakupimy kontrakt Romelu Lukaku. 200, nie to jednorazowe karta kontraktu, kontrakty właśnie za 200 na kup teraz i zobaczmy, czy może na srebrnym by się udało. Szukajmy. I no, chyba tylko dla menadżera wyskoczą. Nie jest, widzę, że jedna. No i akurat musiał wykupić, no. No dobra, no to szukamy brązowej. Albo w ogóle kontraktów za 200. Jak to nie ma? Kompletnie? No za ile oni chcą brązowy kontrakt? Ja pierdzielę, no nie gadajcie, że za 300, za jeden, ten. Za 200 chcą. No dobra. A ten 400. No spoko. Bo trzeba te dwa kupić, bo widzę, że jest no masakra z tymi kontraktami. Lepiej po prostu tego nie można było zrobić, no ale cóż, trzeba będzie z jakiegoś zawodnika zrezygnować i nie wiem, no Lameli chyba wydaje mi się i chociaż John Terry też jest problem, on. To spróbujemy z Onuochą albo kimś innym. No Terry sobie siądzie na ławce, odpocznie. No damy, nie wiem, no Lukaku, jeden kontrakt, a drugi Lameli, bo no de facto <laughs> skrzydłowych za bardzo nie mam. No Lampardowi też lada chwila odpadnie, to jest denerwujące. Lamela. No i trzeba będzie chyba dać Czelobacha jako defensywnego.
I wiem, że to jest ryzykowne. Wiem, bo on w tej defensywie gra naprawdę średnio i nie wiem, czy tutaj coś by... Czy coś tutaj będzie w ogóle mógł zdziałać. Tylko tak dobrym przeciwnikom, jakim będziemy musieli stanąć. Stanislas. Mógłbym w sumie jemu dać szansę na tym lewym skrzydle. No i na środkową obronę, no to on Łocha będzie musiał zagrać. Terry siądzie sobie na ławce. Tutaj damy Simpsona. I takim składem wyjdziemy. Mam nadzieję, że ten kontrakt się sprzeda, bo coś długo idzie. Jak się nie sprzeda, no to trzeba będzie, będę musiał poczekać trochę, aż właśnie uda mi się go wystawić za dobrą kasę i dopiero później kogoś. Znaczy właśnie chciałem zbierać tego kola, ale te kontrakty, te kondycje, wiecie, no po prostu to mi nie pozwala na to i będę chyba musiał, nie wiem, no, zrobić jakieś sprzedaże, żeby po prostu trochę tej kasy zarobić właśnie na te kontrakty. No i co, no zapraszam was zaraz na następny mecz. No byśmy teraz wygrali. Bo chyba już szans na mistrzostwo, o ile się dobrze orientuję. Nie no, mamy jeszcze, mamy. Bo wolałbym, powiem szczerze, że już nie mieć i zakończyć ten sezon w tej lidze, no byle tylko, żeby to wynagrodzenie dostać, tak? No trzeba będzie jakoś dotrwać. Jak dostanę, wiecie, jak skończę ten sezon, to od razu idę na listy transferowej, kupuję te kontrakty, bo to jest masakra po prostu. Jaki to problem mi zawsze sprawiało i dalej sprawia. Kiedy nie ma się kontraktów i trzeba kogoś sprzedawać albo mieszać składem, no. Grałem chyba przeciwko Polakowi, było Soku. Terry, widzę Ferdinand, po raz kolejny Gibbs. No Iwanowicz to jego będzie łatwo minąć, ale jest też silny, trudny. Na bramce Stekelenburg, Doumbia, Hernandez, Honda widzę. Taki mieszany skład dosyć. Nie wiem, czy tam Villa, czy jakiś inny zawodnik na defensywnym pomocniku i zapraszam was na skrót. Jak widzicie, przełożył Lukaku obrońcę, strzela, broni bramkarz i Lamela dobije piłkę 1-0. I tutaj mamy odpowiedź Hondy, jak widzicie, sam na sam w dolny róg. I mamy remis. Honda wypuszczony, sam na sam i mamy bramkę. Tutaj ucięta była, ale kilka goli wcześniej też zdobył. No i mamy kolejną bramkę Lukaku w tym spotkaniu. Jak widzicie. Kolejny raz Lukaku.
Jeszcze mamy gola Asaidiego z woleja. No i kolejną bramkę Romelu Lukaku. Taką szczęśliwą dosyć. Tu jeszcze Chicharito, jak widzicie, od słupka. I Doumbia. Sam na sam minął bramkarz, to jeszcze starałem się Newtonem ratować sytuację, ale strata. Okej, jak widzicie, wygrywamy 4 do 9. Aż bohaterem Lukaku 4 gole. No szkoda, że nie pokazane były wszystkie, ale niestety no te powtórki nie pomieszczą tyle bramek. 27 strzałów i 22 cele, no naprawdę bardzo dobra statystyka i to jest pewne, że my zostajemy w tej lidze, znaczy sorry, awansujemy do ligi siódmej. Teraz tylko się boję, ile kontraktów będzie i czy ta karta się sprzedała. Tak, zobaczymy. Ja jestem tego bardzo ciekaw, bo jeżeli by się ta karta sprzedała, to byśmy mieli naprawdę dużo kasy na kontrakt. Jak na razie widzę, że na 3 osoby te kontrakty starczą. Karta widać się nie sprzedała. I trzeba ją od nowa wystawić. No to nie wiem, no 2000, nie no, 2000, no i 2,5 na kup teraz. Może teraz by się udało. Zobaczmy, już się boję <laughs> spojrzeć na ten skład, ile kontraktów trzeba załadować. Ojej. No więc no będę musiał poczekać, aż te kontrakty spadną. Jeszcze widzę, że kontuzja, jakiś uraz nabawił się Lamela. Tu, czy jest, czy mam akurat tą kartę? Tak jest, na szczęście mam. Czyli wyleczyłem go z tej kontuzji. Na szczęście. No i kontrakt też się jemu skończył, czyli no muszę po prostu poczekać. A więc no zanim się sprzeda, to ja do was wracam. Witajcie, jestem Darkszczupak, witam was w kolejnym odcinku z FUTA 14. Gramy mecz o mistrzostwo, bardzo ważny. Jak widzicie, kontrakty już zapełniłem i z tego co widziałem, cena Mata Jarvisa bardzo spadła. Wcześniej był wart, jak widzieliście, 5000, teraz już będzie wart 1000 około. Mogę wam nawet pokazać, jeśli mi nie wierzycie. No, takich piłkarzy, których planuję do tego składu, no to będzie właśnie Matt Jarvis, chwalony przez Nexioma, więc w sumie to ma też duży wpływ na moją decyzję. To jest właśnie jedna rzecz. Znaczy jeden zawodnik, a drugi no to Ashley Cole, który naprawdę jest tani jak na swój overall, bo jak widzicie tylko 9, to jednak za 6 można znaleźć go tysięcy. Także nie trudno, wydaje mi się, że będzie go zdobyć.
I jednym z też innych graczy, których zamierzam pozyskać, będzie Walker. Też możliwe, że nad nim się zastanawiam, bo jest szybki, ale podobno Azpilicueta od niego za bardzo nie odstaje. I kolejnym nazwiskiem, jakie zobaczycie, nad którym się zastanawiam, nie mówię, że na pewno będzie, jest to Ramirez, ale to nie milion jest wart za bardzo. Na pewno drogo, za 20 tysięcy. No tak, jak myślałem. Ale tak, wiecie, w dalekiej przyszłości jeszcze jeden Hazarda planuję, ale <laughs> chyba będę musiał w paczce kogoś naprawdę bardzo dobrego trafić, żeby mieć kasę na Edena Hazarda, bo sami możecie zobaczyć, ile on kosztuje. Przez Thorgan Hazard też bardzo dobry. Można by go wypróbować. Inform, nawet widzę, że Hazarda już jest. O, jak jest inform Hazarda, to opłaca się otwierać paczki. To by był dobry pomysł, powiem wam. Zaraz, gdzie się powinna mi wyskoczyć gdzieś ta drużyna tygodnia zaraz. Jeszcze często ją przeglądam, ale zobaczmy. Jest ten Hazard, to było pewne moim zdaniem, bo dwie bramki asysta, to co on zrobił ostatnio jeszcze w meczu z Schalke bardzo dobrze zagrał. 4-4, prawa noga, ok. 88 tempa. 86, a więc o jedno mu skoczył. Snyder. Widzę. Özil. Słabsza noga, tylko dwa, nie wiedziałem. Tu takiego środkowego pomocnika mam na prawym. Gikkarini. Giuseppe Rossi. Oczywiście nie kto inny jak Zlatan Ibrahimowicz, który zdobył 4 gole. Naprawdę szacunek dla niego. Piękna bramka z dystansu i z piętki, za to na pewno trzeba go pochwalić. No i mamy nawet Mateusza Klicha, który zaliczył 4 asysty, o ile się nie mylę. To chyba tyle ciekawych graczy. Drogich informacji. Na pewno na Ibrze można zarobić kupę kasy, to samo na Hazardzie, Dezilu. No i też trochę można na pewno zarobić na Snyderze i Rossi. Ale my przechodzimy do meczu o wszystko. Meczu, po którym dowiemy się, czy awansujemy i zarabiamy trochę tej kasy, czy zostajemy w lidze. Znaczy, awansujemy to jest pewne, ale czy zdobywamy mistrzostwo i razem z tym trochę pieniążków i to całkiem niezłym, jeśli chodzi o koniec oczywiście, nie nieprawdziwe. Ale zobaczmy ile. Chyba 4000, tak jest, 4000, a więc to by była dobra kwota do tego, aby się zbliżyć po Ashleya Cole'a. A więc ja już przejdę do następnego meczu.
Jednak zanim to zrobię, dam może szansę od pierwszej minuty komuś, to po prostu by dało mi trochę większy spokój w defensywie. A więc tutaj zamierzam to tak właśnie mniej więcej zrobić. No oni będą właśnie, chociaż Serman widzę, że kontrakty nie Teges. To jakbym zamienił. Może tak. Czerowa widzę też jest zmęczony, no to w takim razie Melis. Nawet granie spadło. Niedobrze. Może tak? Jeszcze gorzej. Chadley. On jest bardzo zmęczony. Cała drużyna widzę, no to chyba nie ma sensu bawienie się w coś. Jak się skończy ten sezon, ładuję po prostu ich kartą kondycji, która mam nadzieję, że ich wspomoże wszystkich. Stanislasa mógłbym w sumie dać, ale już mniejsza z tym. Jest Drogba w razie czego, też na ławce może wejść nasza legenda i zawodnik, którego naprawdę bardzo, bardzo szanuję. Ale na razie jest Lukaku, który jest szybszy. No i na pewno, który jeszcze się rozwinie i mam nadzieję, że kiedyś będzie właśnie taką legendą Chelsea jak Didier Drogba. To jest bardzo... Oj. Niemalże te same stroje. I jaki skład? Czy uda nam się, widzę, że ocena lepsza? O kurde. Eto, Rooney, Kompany, Vidic, Zabaleta, Navas, Jan Coutinho, Nasri, Gibbs, Czech. No to fajnie. Będzie ciężko na pewno, ale czy uda nam się wygrać? Zobaczymy, nie zawsze skład jest taki sam jak gracz. No więc popatrzmy. Tu jak widzicie pierwsza sytuacja, stracił obrońca, Chadley, piąta minuta, 1-0. Tu jak widzicie Wayne Rooney przełożył na prawą nogę i świetnie Petr Czech. No i dośrodkowanie, jak widzicie Jesusa Navasa i Wayne Rooney wyrównuje na 1-1. Ale minęły raptem 4 minuty i Eric Lamela na 2-1. Jak widzicie akcja Navas, jeszcze Eto i świetna parada Petra Czecha. Tutaj akcja Lukaku broni Czech, dobitka Lameli, słupek. A tu już końcówka, jak widzicie Cesar Azpilicueta, Lukaku świetnie poszedł do przodu, minął Czecha i to jest 3-1. Tu jeszcze jak widzicie akcja przeciwnej drużyny, dośrodkowanie i jednak Philippe Coutinho jeszcze daje nadzieję na 3-2. Jak widzicie wygrywamy 3-2 i zdobywamy mistrzostwo ligi. Naprawdę jest przeciwko silnemu przeciwnikowi, naprawdę bardzo dobremu, posiadanie piłki. No strzały dopiero się odmieniły trochę w drugiej połowie, bo w pierwszej miałem dwa strzały i dwa celne, to były właśnie dwie bramki, które dały im prowadzenie.
Postawiłem na styl gry z kontry, dużo kontrowałem i to dało mi tytuł mistrzowski. 4000 monet. Możemy sobie kupić jedną kartę kondycji, która nam trochę jakby ułatwi pełnię siły naszej drużyny. I zaraz widzimy się w następnym meczu. Na razie i cześć.